Juliusz Sabak, witam Państwa z targów MSPO w Kielcach. Jesteśmy na stanowisku firmy Rosomak i stoimy obok pojazdu LEGWAN. Za chwilę, mam nadzieję, dowiemy się na temat tego pojazdu trochę więcej. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam pana.
To niech nam pan powie, co to w ogóle jest, to co widzimy za sobą, poza tym, że nazywa się LEGWAN.
Rzeczywiście nowy obiekt, jeżeli chodzi o naszą ofertę w Rosomak S.A. Jako spółka do tej pory jesteśmy kojarzeni głównie z Rosomakiem, czyli tą wersją 8x8, którą produkujemy no, już blisko 20 lat. Natomiast LEGWAN jest całkowicie nowym produktem w naszej ofercie. Jak widzicie Państwo, to jest wóz troszeczkę innej klasy, pojazd 4x4, wchodzimy troszeczkę w inny obszar, natomiast głęboko wierzymy, że to jest obszar, którego brakuje na polskim rynku, jeżeli chodzi o potrzeby wojska. Jest to pojazd klasy, my to nazywamy od 5 do 7 ton, czyli takich pojazdów lżejszych, natomiast z drugiej strony ta masa 5-7, ładowność tona około 2, w zależności od wersji, już pozwala nam założyć pancerz, już pozwala nam założyć porządne uzbrojenie i patrząc też na konstrukcję tego pojazdu, o której opowiem później, czyli typowo wóz projektowany pod wojsko, typowo terenowy, naprawdę pozwala na wiele, wiele opcji.
No, wspomniał pan o pancerzu, to jaki poziom ochrony zapewnia pojazd na przykład w takiej konfiguracji, jaką widzimy w tej chwili?
W tej konfiguracji, którą mamy dzisiaj, mamy jedynkę stanagowską, więc ten podstawowy poziom. Oczywiście w przyszłości razem z Kiją, bo powinniśmy od tego zacząć, tak, że produkt, który dzisiaj widzicie Państwo, jest to produkt, który opracował firma Kia z Korei. Natomiast no, my pozyskaliśmy pełne prawa, jeżeli chodzi o licencję, o konstrukcję, co bardzo ważne. Też o polonizację i produkcję tego pojazdu u nas. Więc oczywiście te pierwsze pojazdy będą przychodziły gotowe z Korei. Tu może nie ma dużego wyczynu z naszej strony dołożenia uzbrojenia, wyposażenia, ale od roku 2028, tak jak dzisiaj już produkujemy Rosomaka, równolegle będziemy produkowali ten pojazd maksymalnie spolonizowany. I tak samo jak powiedziałem, z możliwością wprowadzania gdzieś zmian, podwyższania opancerzenia, etc. Więc dzisiaj zaczynamy od jedynki, czyli tylko poziomu takiego podstawowego, ale no przed większością pocisków już chroniącego. Natomiast zarówno nośność podwozia, rozwiązanie konstrukcyjne pozwala o tym, żebyśmy wspólnie myśleli o zwiększeniu odporności w przyszłości.
Jakby pan mógł troszkę opowiedzieć o konstrukcji pojazdu i o tej specyfice, która jakby powoduje, że jest to pojazd, tak jak on powiedział, typowo zaprojektowany do zastosowań wojskowych.
Jasne. Może zaczniemy od układu napędowego, tak? 3-litrowy diesel, 225 koni, a więc na te 5 ton to wydaje, już jest taka moc, która naprawdę pozwala się poruszać w terenie, czy na szosie, tak? Bo prędkość tego samochodu jest maksymalna 130 km na godzinę. Pamiętajmy, że cały czas mówimy o ciężarówce, która waży 5 do 7 ton, tak? Dalej idąc, automatyczna skrzynia biegów, czyli pewien standard dzisiaj na wyposażeniu pojazdów wojskowych, która umożliwia kierowcy skupienie się na jechaniu, a nie na wybieraniu gdzieś biegów. Oczywiście reduktor, blokada centralna, blokada tylna. I idąc dalej, jeżeli chodzi o rozwiązania konstrukcyjne, bardzo ciekawy układ ten już bezpośrednio zawieszenia. Zawieszenie niezależne, które jest pewnym standardem już oczywiście, natomiast mosty portalowe, czyli to jest takie rozwiązanie, jak mają na przykład Unimogi, jak miały Hummery, gdzie te półosie są wyżej w osi w stosunku do osi koła, to pozwala nam zwiększyć prześwit. I standardowo system CPK, wewnętrzny, tak jak w Rosomaku, wjeżdżając w teren mamy możliwość wyboru ciśnienia i w zależności od gruntu zmniejszenie ciśnienia w oponie, przez to zwiększenie płaszczyzny oczywiście styku z nawierzchnią i jazdę po grząskim. Więc podsumowując, mocny silnik, nowoczesna automatyczna skrzynia, no i wszystkie inne atrybuty, jak niezależne zawieszenie, centralne pompowanie, mosty portalowe, więc mamy chyba wszystko to, co możemy mieć.
Dobrze, a ile osób może się znaleźć w tym pojeździe? Bo jak rozumiem, ta kabina jest w pełni opancerzona i daje im no, duży poziom bezpieczeństwa w przypadku jakiegoś zagrożenia, no, na przykład ostrzału.
W wersji, którą widzicie teraz tutaj Państwo, mamy 4 członków załogi. Natomiast zaletą dużą tego pojazdu jest to, że posiada naprawdę wiele wersji, które już są opracowane i które możemy wspólnie ewentualnie opracować z Kiją. Takim przykładem jest pojazd, który Państwa zapraszam też do odwiedzenia, z wersja wydłużonym rozstawem osi, z zabudową kontenerową i wtedy multiplikujemy ilość osób. Generalnie zaczynamy od 4 osób, natomiast dla krótkiego podwozia to jest do 8 osób. Jeżeli mówimy o wersji wydłużonej, to tu już mówimy w zależności od konfiguracji kontenera i ilości osób w zabudowie TCR-a, więc załóż dzisiaj postawmy to na 8 osobach, natomiast to już jest kwestia później kwestii zabudowy, tak? Ilości miejsca, ilości jego wyposażenia, ilości dla załogi potrzeba, więc 8 osób bez problemu, natomiast wersją, którą dzisiaj już sprzedajemy, gdzie jest podpisany kontrakt, 4 osoby załogi.
A jeśli chodzi o uzbrojenie, bo widzę, że ten pojazd ma takie dość tradycyjne uzbrojenie, karabin maszynowy w obrotnicy, we włazie górnym.
To, co widzicie Państwo, tak mówiła specyfikacja, więc rozwiązanie może proste, ale też proste rzeczy się sprawdzają. Macie zamontowany teraz obecnie karabin 12,7, czyli tą 50, która już jest takim kalibrem, która pozwala się chyba bronić. Oczywiście zamiennie montaż 7,62, zamiennie montaż granatnika. Natomiast jeżeli chodzi o ten pojazd, jest możliwość zamontowania uzbrojenia zdalnego na dachu. To nie jest kłopot, zależy tylko i wyłącznie od specyfikacji zamawiającego.
A jaka może być maksymalna masa takiego zdalnie sterowanego modułu uzbrojenia, który można by na tym dachu zainstalować?
Znaczy, mamy takie potwierdzone informacje, że w granicach 300 kg takie wersje są już w Korei, a 300 kg pozwala już na montaż modułów, tak? Jeżeli chodzi, my tak naprawdę też będziemy rozwijać ten pojazd, więc nie mówmy, że dzisiaj 300 kg jest granicą, ale uważam, że 300 kg na dachu, na montaż takiego modułu, 300 plus minus, tak mówimy, to jest wystarczające, żeby tu już coś naprawdę zamontować, co będzie działo, czy z oferty Polskiej Grupy Zbrojeniowej na przykład takie rozwiązania są, więc jak najbardziej dach jest przygotowany pod montaż uzbrojenia też zdalnego.
No, w przypadku tego pojazdu o jakich zadaniach mówimy? Czy to jest pojazd patrolowy, czy to jest pojazd do jakiegoś innego zastosowania?
To, co Państwo widzicie w tej specyfikacji podpisanej, jest to lekki pojazd rozpoznawczy do rozpoznania ogólnego. Oczywiście wykorzystanie to już będzie przez użytkownika, natomiast my dzisiaj rozmawiamy z wieloma gestorami, z wieloma użytkownikami. To, co powiedziałem, możliwość zabudowy, dostosowania tego pojazdu jest bardzo, bardzo szeroka, więc mamy dzisiaj 385 pojazdów, lekkich pojazdów rozpoznania. Natomiast jeżeli chodzi o te pojazdy, możemy tutaj multiplikować ilość wersji, a gdy dołożymy możliwość założenia kontenera, to naprawdę możemy nie tylko być przy wersjach bojowych, gdzieś tam pierwszej linii, ale też sanitarki, też wozy dowodzenia, wozy techniczne, wozy warsztatowe. Daje możliwość już to podwoziem robienia też takich zabudów, powiedzmy, tej drugiej linii.
Czyli mówimy tak naprawdę o całej rodzinie pojazdów, która ma zapewnić wojsku pewną unifikację w tej klasie, o której pan wspominał, takich pojazdów o tej masie 5-7 ton.
Dokładnie. Słowo unifikacja jest chyba kluczowe też dla wojska. Pamiętajmy, że eksploatacja wozu to nie tylko nalanie ropy do zbiornika, to są części zapasowe, to jest serwis, to jest szkolenia załóg, tak? To są dopuszczenia, dokumenty, więc nas bardzo cieszy, że ten wybór dotyczył właśnie tutaj tego pojazdu, który bazowo jest KLTV ze strony Kia, ponieważ na przykład mamy dwa rozstawy osi, tak? A to już daje nam dużo, dużo możliwości, jeżeli chodzi o unifikację, ponieważ mamy rozmieniony rozstaw osi, ale osie, układ napędowy, silnik pozostaje ten sam, tak? Czyli ilość części, którą mamy do zabezpieczenia dla pojazdów typowo bojowych, krótkich, tak? Tej pierwszej linii, a pojazdów logistycznych będzie dużo, dużo mniejsza, tak? Ponieważ będzie tu zamienność.
Tak, i należy mieć nadzieję, jak myślę, że wojsko zdecyduje się na kolejne pojazdy, tak jak pan powiedział, w kolejnych zabudowach, czy mówiąc prosto, w kolejnych zastosowaniach.
My także mamy na to nadzieję, oczywiście szczegółów nie mogę zdradzać, ale na kilka wersji już rozmawiamy z użytkownikami. Bardzo miło było nam na tych targach też spotkać się, mam nadzieję, z przyszłymi użytkownikami. To, że nie tylko zamykamy się na wojsko, świadczy fakt podpisania dzisiaj umowy na dostawę takiego pojazdu na przykład dla Straży Granicznej, gdzie no, raz mamy sytuację zagrożenia, a tu mamy pancerz, który nas chroni przed tymi wszystkimi kalibrami tak naprawdę podstawowymi. Natomiast dwa, te właściwości terenowe sprawiają to, że ten wóz naprawdę radzi sobie, gdzie jest grząsko, gdzie pływa, gdzie mamy błoto, naprawdę radzi sobie, więc uważamy na przykład, stąd bardzo się cieszymy, że doceniła też straż i im będziemy zaczynali, mam nadzieję, też dostawę do innych służb, jeżeli chodzi o to podwozie.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję również.
Żegnam również Państwa. Zapraszam do czytania materiałów na portalu obronnym i obserwowania innych informacji, które udostępniamy. Do zobaczenia.